Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek z GTA 5. Dzisiaj zaczynamy przy hangarze Mackenzie'ego. Znajduje się tutaj wstęp do naszej właściwej ciekawostki, a mianowicie mamy tutaj napis Jack Ship Servicing Try Manifold. I jeśli ułożylibyśmy anagramy, czyli wyrażenia, które składają się z tych samych liter, tylko odpowiednio przestawionych, to możemy uzyskać na przykład takie wyrażenia, jak oczywiście po przetłumaczeniu jetpack potwierdzony leży w swoim grobie, a także Michael idzie do rzeki znaleźć jetpack. Czyli tak ogólnie mamy tutaj wspomnienie o jakimś grobie, a także o rzece. Kilka grobów już pokazywałem w wypadku różnych ciekawostek. Jeden był na cmentarzu otwarty, jeden był na górze, natomiast żaden nie był jeszcze pokazany przy rzece. No i okazuje się, że jest taki grób i może gdzieś tam właśnie można w jakiś sposób pozyskać jetpacka, jeśli by istniał w GTA 5. No ale on jest nieco daleko, no to się za chwilę utnie, no i zobaczycie, gdzie to się znajduje. Tak w ogóle to ja dostaję bardzo dużo wiadomości z nadesłanym filmem, gdzie można podobno znaleźć jetpacka. No jest na YouTubie taki film, gdzie pokazuje, że można wlecieć helikopterem do pewnego budynku i tam jest jetpack. No ale niestety ten film jest przerobiony, tak naprawdę jeszcze nikt jetpacka nie znalazł, więc możecie mi tego typu rzeczy nie wysyłać. No ale to nieważne już, jesteśmy na miejscu, widzimy, jest tutaj właśnie rzeka. No i to jest lokalizacja, gdzie możemy znaleźć ten grób. Oczywiście, no ja to znam, bo autor mi podesłał film, gdzie to wszystko jest pokazane, bo nie mam pojęcia, <laughs> jakim cudem miałbym sam na przykład coś takiego znaleźć. No i tak, tutaj mamy rzekę, jakieś jelenie sobie coś jedzą. Co oni właściwie jedzą, jak tutaj jest piasek? No nieważne. I tak na pierwszy rzut oka nie ma tutaj żadnego grobu ani niczego podejrzanego. Musimy się udać tutaj na tą półkę skalną. No i już teraz właśnie widać, że jest tutaj jakiś nagrobek. Niepodpisany, więc wiele o nim nie wiadomo, no ale jakby pasuje to do tych anagramów, jakie można uzyskać z tego napisu na hangarze Mackenzie'ego. I oczywiście może jetpack znajduje się gdzieś pod tym, może da się tam jakoś dostać, ale tu widzicie, że absolutnie jakieś tam nawalanie w ten nagrobek nic nie daje. Jak stał, tak stoi, no i nie mam pomysłu, ale w każdym razie jest to ciekawa, ciekawa rzecz i może jakaś wskazówka co do tego, jak można faktycznie uzyskać jetpacka w GTA 5.
Naszą kolejną ciekawostką będzie nawiązanie do GTA 4 i znajdziemy je w tym oto domu. On znajduje się właściwie bardzo blisko tego grobu przy rzece, który pokazywałem przed chwilą. No widzicie, jest to naprawdę blisko, nie wiem, może jakiś kilometr odległości, coś koło tego, ale to nieważne. I tak w ogóle nie wiem, czy też tak macie, ale mi się zawsze ten wiatrak, jeśli go zobaczę w dowolnym miejscu, w jakiejś grze, filmie, zawsze mi się kojarzy z tym, z kreskówki Chojrak, Tchórzliwy Pies. Jak ktoś nie oglądał, to polecam w ogóle, zajebista sprawa. No i tak, tutaj jakaś broń leży na podłodze, ale to tam nieważne. Bo nasza ciekawostka znajduje się na stole. Widzicie, tutaj jest takie coś biało-żółte. Jak się temu przyjrzymy, to to jest list gończy właśnie za Niko z GTA 4. Jakby ktoś miał wątpliwości, bo no wiadomo, to jest konsola Xbox 360, więc tutaj jakość tekstur nie może być powalająca. Na PC pewnie to będzie lepiej wyglądać. No ale to jest Niko. Wam załączę pewnie jakiś obrazek, bo z tego co kojarzę, gdzieś to się jeszcze tam dało w internecie znaleźć wcześniej. Nie wiem, czy to było jakieś tam plakaty promocyjne do GTA 4 czy coś takiego, ale na pewno to jeszcze przed GTA 5 ten obrazek był znany. No i tutaj mamy właśnie nawiązanie do GTA 4.
Lucky boy. You're real lucky.
Teraz nieco przeniesiemy się w czasie do ciekawostki, która już była kiedyś pokazywana, a mianowicie do Wielkiej Stopy.
Why? I thought you was a squatch. You ain't put a bullet in you. Made my goddamn fortune.
To jest pewna misja poboczna w GTA 5, no i okazuje się, że ona była wzorowana na innej grze Rockstar, a mianowicie na dodatku Undead Nightmare do Red Dead Redemption.
A what? A Sasquatch. Man, you believe that bullshit? I spent 8 years combing these woods. I've seen one hundreds of times.
Ja w ten dodatek nie grałem, więc nie miałem o tym pojęcia, no ale autor ciekawostki mi to właśnie nadesłał, więc możecie sobie za chwilę zobaczyć
I got a clear shot. Look at this. Fresh sketch.
You just gonna carry that shit loose in your pocket like that?
porównanie tego.
Always.
Shoot me, human!
I just did.
Shoot me, human! Make it stop!
I just shot your ass and stopped.
Shoot me, human! Shoot me!
Oh, I will, you foul creature of the night.
I'm the last of my kind.
Yeah, evolution is a bitch.
We've lived in these woods 1,000 years. I'm the last of my kind. We've lived in these hills 1,000 years. Make it stop, human.
Man, shut the fuck up with that bullshit.
Shoot me. I can't take it anymore. Make it stop.
Często spotykanym zjawiskiem jest to, że ludzie z zagranicy mylą flagę Polski z flagą Indonezji. To znaczy czerwony jest na górze, a biały na dole.
Natomiast okazuje się, że jest to nie tylko z flagą Polski, bo na tym autobusie wycieczkowym także mamy flagi różnych państw. I ogółem wszystkie wyglądają spoko, poza ostatnią, która niby powinna być flagą Niemiec, ale jak widzimy, czarny jest na dole, a żółty na górze, czyli jest to także na odwrót. No niestety, chociaż w sumie niestety, w sumie jebie mnie, jak ktoś narysował flagę Niemiec, więc tutaj kompletnie z dupy słowa użyłem, no ale jest ciekawostka.
We have the best guides in Vinewood. Get the
Kurwa $40 za takie coś pierdolę to i jadę na gapę, może jak będę udawał przewodnika to nie zauważą. Schylcie się zjeby, bo mi widoki zasłaniacie, a kierowca rusz dupę, bo wylecisz na zbity ryj.
Tę ciekawostkę pozwolę sobie zacząć od zacytowania maila, w którym została nadesłana. I tak, ja czytam wasze maile, tylko odpisuję jedynie na pytania, więc jak nadesłaliście ciekawostkę i wam nie odpisałem, no to spokojnie, ja ją przeczytałem, jeśli się nadaje, no to została zapisana na listę, ale nie odpisuję, bo zwyczajnie jest zbyt wiele tych wiadomości, żebym miał na to czas po prostu. No, ale to tam nieważne. Znalazłem coś, co jest ciekawostką, bugiem w Grapeseed około 350 metrów na południowy zachód od hangaru Mackenzie'ego. Jest ona w stodole z napisem na drzwiach Company Rangers i tym ich znaczkiem. Nie wiem, co to jest, pojawia się i znika. Trzeba tam zajrzeć przez lunetę snajperki. No i za chwilę się przyjrzymy, czy coś tam faktycznie jest. No to jesteśmy na miejscu. To dokładnie jest ta lokacja, która została mi nadesłana w mailu przez autora. I on tam pisał, że to znajduje się wewnątrz stodoły. I tutaj raczej nie wejdę, więc trzeba będzie gdzieś pójść na tyły. I tak w ogóle jak piszecie mi maila, to zawsze podpisujcie, piszcie mi, w jaki sposób mam was przedstawić, bo inaczej muszę zwyczajnie z imienia, nazwiska, jakie tam się pojawia. No więc jak coś tam dajcie nick czy coś takiego. Dobra, ale to jest na stówę to miejsce. I coś tam migło, faktycznie coś tam było. Tylko nie wiem co, za mało, coś czerwonego. Nie wiem, czy tam to się jeszcze raz pojawi, czy coś. Znowu, kurde. Tylko to jest zbyt szybkie, żebym to zobaczył. To było fajne, jakby tam jakaś straszna morda wyskakiwała, czy coś takiego, jak ktoś zagląda. Ale pewnie by ktoś tam zszedł na zawał, to tego nie zrobili. No, ja zwyczajnie spróbuję to jakoś jak najlepiej uchwycić, a potem się to w Vegasie czy gdzieś tam zastopuję, no i się dowiemy, co to tam dokładnie było. Czy to była beczka? Albo... Nie wiem, to się zaraz zobaczy.
No i mamy odpowiedź, ale niestety nie jest to ani zjawa, ani modelka, ani nie wiem, najebany żul, czy cokolwiek innego wartego uwagi. Jest to tylko takie coś. I to albo jest coś do nawijania na toliny, albo to jest jakiś kombajn rolniczy. Kombajn? Nie wiem, czy ja nie pieprzę nazwę, ale się nie znam na tym zwyczajnie. No i teraz pytanie, czy to miało być celowo umieszczone w tej szopie, czy zwyczajnie jest to efekt jakiegoś błędu? No, tego nie wiem, ale nasza zagadka tego czegoś, co znajdowało się w szopie, jest rozwiązana. No i w sumie to by już było wszystko na dzisiaj. Kolejny odcinek powinien się pojawić gdzieś za tydzień, natomiast za 2 tygodnie planuję odcinek z Mitomanii. Jeszcze nie mam pojęcia, o czym będzie. Jest kilka pomysłów na liście, ale nie wiem, co wybiorę na pierwszym miejscu. W tygodniu powinien się także pojawić jakiś odcinek z FIFA, ale bez obaw, te odcinki z FIFA one nie kolidują z GTA 5, więc gdyby się kiedyś jakiś odcinek z GTA 5 nie pojawił, to to nie jest dlatego, że zrobiłem coś z FIFA, tylko dlatego, że jestem leniwym chujem. No, to by było wszystko, cześć.
Ay, caramba.